Kurna, co ja nacisnę? Dobra. Także wszyscy są. Także otwieram 12. sesję Rady Powiatu Rawskiego. Witam przybyłych radnych, witam zaproszonych gości, a także pracowników starostwa i jednostek organizacyjnych. W celu stwierdzenia kworum proszę o naciśnięcie niebieskiego przycisku. Tak. Tego niebieski na środku. No dwóch nie ma. Trzech, jest 14. Także stwierdzam kworum, mamy 14 radnych, także możemy prowadzić obrady. Przechodzimy do punktu pierwszego. Do punktu drugiego, podjęcie uchwały w sprawie zmian budżetu roku 2019. I proszę o zabranie głosu pana skarbnika, pana Sawickiego.
Dziękuję bardzo. Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, został przygotowany projekt uchwały w sprawie zmian budżetu roku 2019. Zmianie ulegają dochody i wydatki budżetu w dziale 600 Transport i łączność w związku z przyznanym dofinansowaniem ze środków Funduszu Dróg Samorządowych dokonuje się zwiększenia planowanych dochodów i wydatków majątkowych w kwocie 3 018 456 zł z przeznaczeniem na realizację zadań inwestycyjnych. Jednocześnie środki na wkład własny w realizację zadania zabezpiecza się ze zwiększonych dochodów majątkowych w kwocie 652 847 zł oraz zwiększonych przychodów z tytułu wolnych środków z lat ubiegłych w wysokości 161 346 zł. Przychody i rozchody roku 2019. Dokonuje się zwiększenia przychodów o kwotę 161 346 zł z tytułu wolnych środków z lat ubiegłych z przeznaczeniem na sfinansowanie wydatków majątkowych, to jest na pokrycie planowanego deficytu budżetowego. Zmianie ulegają zadania inwestycyjne zaplanowane do realizacji w roku 2019 i tu mamy zwiększenie o kwotę 3 832 649 zł, przebudowa drogi powiatowej nr 4122E Biała Rawska Rosocha. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę, pan starosta prosił o zabranie głosu.
<clears throat> Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni, w imieniu zarządu chcę przekazać dużą satysfakcję, którą mamy w związku z tym, iż kolejny wniosek inwestycyjny złożony przez powiat rawski znalazł uznanie akurat w tym przypadku wojewody łódzkiego i mamy dofinansowanie w wysokości 80% do zadania inwestycyjnego modernizację drogi na terenie gminy Sadkowice. To jest na ważnej drodze prowadzącej na ciągu drogowym od Nowego Miasta przez Sadkowice Białą Rawską do miejscowości Babsk. No cóż, no też chcę poinformować, że zwróciliśmy się wystąpiłem do pani wójt gminy Sadkowice i mamy wstępne informacje, że również będzie wsparcie ze strony gminy tego zadania, więc najpewniej na którejś kolejnej sesji będziemy korygować, będziemy dokonywać stosownej zmiany w budżecie. Natomiast w związku z tym, że w ubiegłym tygodniu ta decyzja została ogłoszona, no, naszym zadaniem było poproszenie o pana przewodniczącego o zwołanie sesji nadzwyczajnej, tak żeby jeśli, i o to jest prośba, mam takie przekonanie, że wszyscy jednogłośnie tą zmianę dokonamy, przyjmiemy te pieniądze, to dzisiaj można będzie ogłaszać przetarg na tą. Czasu jest niewiele, ale to nie w tym jest problem. Wyrażam nadzieję i przekonanie, że będą wykonawcy, którzy, czy będą oferenci, którzy zmieszczą się w cenie, którą możemy zapłacić i zadanie zostanie zrealizowane. Chcę poinformować, że połączone Komisje Budżetu i Finansów oraz Komisja Transportu i Bezpieczeństwa jednomyślnie przyjęły czy zaopiniowały projekt uchwały. Bardzo proszę w imieniu zarządu o przyjęcie stosownej uchwały.
Dziękuję. Czy ktoś chce zabrać głos w omawianej uchwale? Proszę, pan radny Jarosław Uchman.
Panie Przewodniczący, ja chciałem zapytać o odcinek. Na jakim odcinku, bo nie miałem czasu na zapoznanie się z dokumentami. Czy to jest od Babska aż do... Nie?
Można. <clears throat> Jest tutaj bardzo kompetentna pani dyrektor Małgorzata Kilman i może w szczegółach pani dyrektor by tej informacji udzieliła.
Jeśli można, to może pani dyrektor Kilman.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Odcinek drogi, tak jak pan starosta już właściwie powiedział, jest to na terenie, w całości na terenie gminy Sadkowice. W zakres zadania wchodzą trzy odcinki drogi, 8, od kilometra 8 plus 158 do 9 plus 343, to jest sama wieś Sadkowice w kierunku Białej Rawskiej. Do odcinka w 2009 roku, jak była pierwsza edycja programu przebudowy dróg lokalnych, wtedy realizowaliśmy przebudowę drogi i teraz tak jakby jest połączenie przejścia przez Sadkowice w kierunku tamtym, tego odcinka, początku czy końca tego odcinka. Drugi odcinek To jest od kilometra 11 880 do 12 270. To jest przejście przez wieś Kaleń, czyli też dalej poruszamy się w kierunku Nowego Miasta teraz. Tamten odcinek był w kierunku Białej Rawskiej, a teraz poruszamy się w kierunku Nowego Miasta i to jest przejście przez Kaleń i też to jest wpisanie się w odcinki, które były realizowane w 2015 roku, również z programu przebudowy dróg lokalnych. Drugi etap był, też dostaliśmy wtedy w 2015 roku dofinansowanie i doszliśmy do wsi Kaleń. Była przerwa przez wieś Kaleń i w okolicach ośrodka zdrowia rozszerzaliśmy zakres w ramach posiadanych środków, więc teraz wypełniamy tę lukę, tam jest około 300 metrów. I trzeci odcinek to już jest w jednym ciągu, no można powiedzieć od miejscowości Kaleń, czyli kilometraż 12 570 do 16 604 do granicy naszego powiatu, naszego województwa, 4-kilometrowy ostatni odcinek drogi. I to jest koniec, będzie, tu mamy, no też należałoby zwrócić uwagę, że bardzo dużo szkód komunikacyjnych właśnie w Olszowej Woli i zrealizowanie tego zadania na pewno by te szkody też między innymi pomimo, znaczy też poprawiłyby stan, natomiast też mamy wiele zabezpieczeń, o których mówiłam na komisji. W przypadku Sadkowic będziemy kończyć brakującą część chodnika, która jest od strony GOPS-u w kierunku Białej. Również zatoka autobusowa będzie wybudowana, no, która zabezpieczy korzystających z publicznego transportu zbiorowego. Przejścia dla pieszych zabezpieczone będą znakami aktywnymi D6. W miejscowości Kaleń podniesione skrzyżowanie, czyli całe wyniesione skrzyżowanie, tak dotychczas stosowaliśmy przejścia dla pieszych na progach, tak zwanych zwalniających. Tu w tym przypadku tu mieliśmy kilka wypadków śmiertelnych, skrzyżowanie drogi gminnej z drogą powiatową. Wydawałoby się, że skrzyżowanie jednopoziomowe, w miarę czytelne, ale no niestety z uwagi na dosyć duże prędkości rozwijane na drodze głównej, czyli na drodze powiatowej, powodowały, że w ostatnim czasie kilka wypadków śmiertelnych mieliśmy, więc teraz będziemy wynosić całe skrzyżowanie, również z przejściem dla pieszych. W poprzednim latach wykonaliśmy takie też przejście dla pieszych na progu, ale teraz będzie to w ramach tego skrzyżowania, również znaki aktywne. Brakujący chodnik po stronie prawej też od przystanku autobusowego w Kaleniu. Oczywiście odnowienie całkowicie jezdni na tych wszystkich odcinkach i w Olszowej Woli również kawałek chodnika, o które wnioskowali mieszkańcy. I tu wprowadzamy takie urządzenie, które ma wymusić zwolnienie samochodów ciężarowych, zwłaszcza jadących od Nowego Miasta. Będzie to zmiana, odgięcie toru jazdy, czyli Na środku będzie wysepka i no, samochód ciężarowy będzie musiał zwolnić, żeby się zmieścić w ten pas ruchu, będzie musiał zwolnić. O co chodziło mieszkańcom? Wprawdzie mieszkańcy chcieli próg zwalniający, ale tu zamieniliśmy, dlatego że też musimy wziąć pod uwagę, że tego typu działania z zakresu bezpieczeństwa ruchu były brane pod uwagę przy ocenie wniosku. Już nie tyle progi, które stosowaliśmy i były promowane w poprzednich latach, tutaj są właśnie tego typu, czyli wyniesione skrzyżowania, odgięcie toru jazdy, aktywne oznakowanie, tego typu są dodatkowo były punktowane i być może też zadecydowały o tym, że wniosek no, znalazł się na podstawowej liście do dofinansowania i pan premier tę listę zatwierdził z naszym zadaniem. Może jeszcze czas realizacji planowany był od lipca do końca listopada. No teraz musimy się w tym terminie, no chcemy spróbować, tak jak pan starosta powiedział dzisiaj, jak już będzie podjęta uchwała, zaraz tu już pracownicy czekają, żeby przetarg został uruchomiony, do prezesa wyślemy i ogłosimy na naszej stronie internetowej i od jutra już mamy nadzieję, że będą się wykonawcy interesować tym naszym przetargiem i ten termin długi, znaczy odcinek w sumie jest ponad 5 km, 5,6 km, niby długi, ale roboty nie są specjalnie, powiedzmy, bardzo skomplikowane, oby tylko aura dopisała, to miejmy nadzieję, że również zmieścimy się w tym terminie. Mamy nadzieję też, że może pan wojewoda przy podpisywaniu umowy też znajdzie jakąś furtkę, żeby można było wydłużyć termin realizacji. Jest to zadanie jednoroczne, więc no, powinno się zakończyć finansowanie do końca roku, zwłaszcza tej części dofinansowania z budżetu państwa. No, jest to dotacja z budżetu państwa, więc powinna być rozliczona pewnie w tym roku. Ale mamy nadzieję, że będzie to, uda się nam to postępowanie zakończyć pozytywnie.
Dziękujemy pani dyrektor za wyczerpujące informacje. Jeszcze jakieś pytania? Proszę pan radny Jarosław Uchman.
Informacja pani dyrektor, ale chciałbym zapytać, bo drogę znam, korzystam, ona jest trochę niebezpieczna ze względu na swoją wąskość i brak pobocza. Czy zakres robót przewiduje jakby poszerzenie tą jezdnię i zabezpieczenie pobocza? Powiem, jak to wygląda od strony użytkownika. To jest teren, który jest wykorzystywany przez sadowników i tam niestety te samochody ciężarowe z jabłkiem jeżdżą, one się wymijają. W czasie wymijania muszą zwolnić i niestety zjeżdżają na nieutwardzone pobocze. To pobocze jest takie niebezpieczne. <clears throat> Samochód, który jedzie z tyłu za taką ciężarówką, która mknie po poboczu, narażony jest na uderzenia kamieniami, które tam się znajdują, a czasami też asfaltem wyrywanym z jezdni. I teraz moje pytanie jest takie, czy przewidujemy tutaj poszerzenie jakby i utwardzenie tego pobocza, żeby to było bezpieczny? Czy zostawiamy to w takim kształcie, jak jest obecnie?
Ja oczywiście powiedziałam o głównych pracach, ale w zakres wchodzi znaczy szerokość jezdni na tym odcinku od Kalenia do Nowego Miasta będzie 5,5 metra, ścięcie poboczy istniejących, no bo one są miejscami zawyżone i będą one utwardzone kruszywem 0,31,5 takiej frakcji, więc oczywiście ułożone mechanicznie, więc zagęszczone i tak, no będą, przewidujemy. Odcinek troszkę będzie poszerzony do 6 metrów na tym pierwszym, czyli w granicach Sadkowic, dlatego żeby utrzymać jednakową szerokość. Szerokość jezdni w Sadkowicach jest 6 metrów, w kierunku Białej było węziej, więc poszerzamy do 6 metrów. Tutaj natomiast będzie odnowiona dwie warstwy masy, ścięte pobocza i z kruszywa będą utwardzone pobocza.
Dziękuję. Jeszcze jakieś pytania do pani dyrektor? Nie widzę, a zatem poprosimy o opinię. Dziękujemy pani dyrektor. O opinię komisji. Połączone komisje odbyły się przed sesją Komisji Budżetu i Finansów i Komisji Komunikacji, Transportu i Bezpieczeństwa, którym przewodniczył pan Jarosław Kobierski. Proszę o opinię.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, tak jak Pan Przewodniczący powiedział, połączone komisje, Komisja Transportu i Bezpieczeństwa oraz Komisja Budżetowa pozytywnie, jednogłośnie zaopiniowały projekt uchwały. Dziękuję bardzo.
Także dziękuję bardzo. Czytam treść uchwały. Uchwała numer 12 /77/2019 Rady Powiatu Rawskiego w Rawie Mazowieckiej z dnia 10 września 2019 roku w sprawie zmian budżetu roku 2019. Na podstawie artykułu 12 punkt 5 i punkt 8 litera D ustawy z dnia 5 czerwca 1998 roku o samorządzie powiatowym oraz artykułu 211, 212, 214 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych Rada Powiatu Rawskiego uchwala co następuje. Paragraf 1. Dokonuje się zmian w planie dochodów budżetowych zgodnie z załącznikiem nr 1. Paragraf 2. Dokonuje się zmian w planie wydatków budżetu zgodnie z załącznikiem nr 2. Paragraf 3. Ustala się przychody budżetu w łącznej wysokości 2 900 600 zł i rozchody budżetu w łącznej wysokości 1 802 257 zł zgodnie z załącznikiem nr 3. Dokonuje się zmian w załączniku do uchwały budżetowej dotyczącym zadań inwestycyjnych zaplanowanych do realizacji w roku 2019 zgodnie z załącznikiem nr 4. Paragraf 5. Różnica między dochodami i wydatkami stanowi planowany deficyt budżetowy 1 098 343 zł, zwiększenie o kwotę 161 346 zł, który zostanie pokryty przychodami wolnymi środkami z lat ubiegłych. Paragraf 6. Wykonanie uchwały powierza się zarządowi powiatu. Paragraf numer 7. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu. Przystępujemy do głosowania. Przycisk zielony jestem za, czerwony przeciw i żółty wstrzymuję się. Naciskamy przyciski. Uchwała została przyjęta jednogłośnie, 15 radnych głosowało za przyjęciem uchwały. Przechodzimy do punktu trzeciego. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej powiatu rawskiego na lata 2019-2039. I proszę o zabranie pana skarbnika, pana Sawickiego.
Dziękuję bardzo. Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, został przygotowany projekt w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej na lata 2019-2039. Zgodnie z podjętą uchwałą Rady Powiatu Rawskiego w sprawie zmian budżetu roku 2019 oraz na podstawie artykułu 229 Ustawy o finansach publicznych dostosowujemy wieloletnią prognozę finansową w zakresie 2019 roku do budżetu powiatu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy ktoś z radnych chce zabrać głos w omawianej uchwale? Nie widzę, zatem proszę o opinię komisji, czyli połączone komisje, które odbyły się w dniu dzisiejszym, Komisję Budżetu i Komisję Komunikacji, i którym przewodniczył pan Jarosław Kobierski.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, połączone komisje, to znaczy Komisja Budżetowa i Komisja Transportu i Bezpieczeństwa pozytywnie zaopiniowały projekt, jednogłośnie pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. Dziękuję.
Także dziękuję. Czytam treść uchwały. Uchwała nr 12/78/2019 Rady Powiatu Rawskiego z dnia 10 września 2019 roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Powiatu Rawskiego na lata 2019-2039. Na podstawie artykułu 226, artykułu 227, artykułu 228, artykułu 230 ustęp 6 i artykułu 243 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych, Dziennik Ustaw z 2019 roku, pozycja 869 oraz artykułu 12 punkt 5 ustawy z dnia 5 czerwca 1998 roku o samorządzie powiatowym Rada Powiatu uchwala co następuje. Paragraf 1.
W uchwale nr 4/30/2018 Rady Powiatu Rawskiego w Rawie Mazowieckiej z dnia 28 grudnia 2018 roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Powiatu Rawskiego na lata 2019-2039, zmienionej uchwałą Rady Powiatu Rawskiego nr 5/32/2019 z dnia 30 stycznia 2019 roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Powiatu Rawskiego na lata 2019-2039, uchwałą Rady Powiatu Rawskiego nr 6/39/2019 z dnia 8 marca 2019 roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Powiatu Rawskiego na lata 2019-2039, uchwałą Rady Powiatu Rawskiego nr 7/45/2019 z dnia 26 kwietnia 2019 roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Powiatu Rawskiego na lata 2019-2039, uchwałą Rady Powiatu Rawskiego nr 8/52/2019 z dnia 31 maja 2019 roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Powiatu Rawskiego na lata 2019-2039, uchwałą Zarządu Powiatu Rawskiego nr 68/2019 z dnia 26 czerwca 2019 roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Powiatu Rawskiego na lata 2019-2039 oraz uchwałą Rady Powiatu Rawskiego nr 10/70/2019 z dnia 30 lipca 2019 roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Powiatu Rawskiego na lata 2019-2039 wprowadza się następujące zmiany. Paragraf 1. Zmianie ulega wieloletnia prognoza finansowa zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Paragraf 2. Zmianie ulega wykaz przedsięwzięć do wieloletniej prognozy finansowej zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się Zarządowi Powiatu Rawskiego. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu. Także przystępujemy do głosowania.
Także dziękuję. 15 radnych głosowało za przyjęciem uchwały, także uchwała została przegłosowana jednogłośnie. Przechodzimy do punktu czwartego. Sprawozdanie starosty rawskiego z wykonania uchwał Rady. I proszę pan starosta Jacek Otulak.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Rada Powiatu Rawskiego szóstej kadencji na swojej 11 sesji w dniu 22 sierpnia 2019 roku podjęła uchwałę nr 11/76/2019 w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie przez Powiat Rawski umowy o świadczenie usług w zakresie publicznego transportu zbiorowego celem uzyskania dopłat z Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych o charakterze użyteczności publicznej. Niniejsza uchwała przedłożona została w trybie artykułu 78 ustawy o samorządzie powiatowym wojewodzie łódzkiemu celem zatwierdzenia jej zgodności z obowiązującym prawem. Dziękuję.
Dziękuję. Przechodzimy do punktu piątego. Wnioski i oświadczenia radnych. W tym punkcie proszę pan radny Adrian Galach.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, w imieniu Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości chcielibyśmy złożyć wniosek w formie interpelacji. Pozwolę sobie odczytać jego treść. Niniejszym składamy propozycję, by na terenie miasta Rawa Mazowiecka jako stolicy naszego powiatu na jednej z nieruchomości stanowiących własność powiatu rawskiego stworzyć tak zwany zielony targ. Dzięki temu rolnicy będą mogli sprzedawać to, co wytworzą bez zbędnych pośredników, nie uiszczając opłaty za korzystanie ze stoisk. Mamy nadzieję, że ten wniosek zostanie pozytywnie rozpatrzony. Dziękuję.
Dziękuję. Jeszcze jakieś pytania czy wnioski? Proszę pan radny Jakubowski.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, w związku z odesłaniem projektu uchwały Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości Rady Powiatu Rawskiego do komisji projektu uchwały w sprawie utworzenia Domu Spokojnej Starości, moje pytanie brzmi, czy kwestia była przedmiotem pracy jakiejkolwiek komisji do tej pory? Dziękuję.
Proszę pan starosta Józef Matysiak.
Jeśli chodzi o komisję, nie, natomiast zwróciliśmy się do samorządów na terenie powiatu, również do Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie o informację w kwestii, ja mówiłem o tej na poprzedniej sesji, również o informację co do, że tak powiem, społecznych potrzeb w tej kwestii.
Dziękuję. Jeszcze jakieś wnioski? Tak, proszę pan radny Paweł Jakubowski.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, moje kolejne pytanie brzmi: w protokole z posiedzenia zarządu z 26 czerwca tego roku był taki punkt związany z ofertą firmy z Podskarbic Szlacheckich na wycinkę i rębakowanie rowów przydrożnych na terenie powiatu rawskiego. Oferta została odesłana do dalszej analizy. Moje pytanie brzmi, jaka była decyzja w tej sprawie i jeżeli była negatywna, co za tym przemawiało? Dziękuję.
Proszę pani dyrektor Małgorzata Kilman.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, przedsiębiorca, który zgłosił się z taką inicjatywą z uwagi na prawdopodobnie brak mocy, bo my byliśmy zainteresowani jak najszybszym wejściem na pracę, zrezygnował ze świadczenia tej usługi. Także też i cenowo, analizowaliśmy cenowo, cena później, bo trwało. Ja osobiście rozmawiałam z tym wykonawcą, to takie było też i polecenie zarządu. Rozmawialiśmy o tej ofercie, więc no też to była cena też za wycięcie, ale też chodziło o składowanie, więc no po tej rozmowie być może no, zrezygnował. To miało być to natychmiast, później miał być to sierpień, no pan jednak odłożył to zupełnie i już odstąpił tak jakby od tej oferty.
Dziękuję. Tak, proszę pan starosta Józef Matysiak.
Jeśli chodzi o tą kwestię oczyszczania rowów przydrożnych z zakrzaczeń, myślę, że jest to bardzo ważna sprawa i będziemy projektować w budżecie roku następnego, a jak pozwolą środki, to również w końcówce tego roku z bieżącego utrzymania dróg takie prace. No to poprawia bezpieczeństwo, to jest ewidentne. Prowadzona jest od kilku lat wycinka zagrażających bezpieczeństwu drzew, głównie chodzi o topole. I tak co roku około 10 tysięcy jest przeznaczanych na przeprowadzenie takiej wycinki, bo no tutaj nie ma chętnych, że tak powiem, na to, żeby dokonać tej usługi w zamian za drewno. Trzeba do tego najzwyczajniej dopłacić. Tutaj będziemy mieli podobną sytuację. Zobaczymy, kto się Kto się zgłosi, to już oczywiście reguluje ustawa o zamówieniach publicznych tryb wyboru. Prawdopodobnie nie będą to kwoty, które jakieś tam wysokie, natomiast mamy świadomość tego, że coroczne takie działanie systematyczne może poprawiać bezpieczeństwo na drogach i takie prace będą realizowane. One były wykonywane między innymi przez Rawsko-Bialską Spółdzielnię Socjalną na terenie gminy Rawa Mazowiecka, na drodze od Boguszyc w kierunku granic powiatu.
Dziękuję. Jeszcze jakieś wnioski? Proszę pan radny Adrian Galach.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, chciałem zapytać, czy został sporządzony już audyt finansowy szpitala. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę pan starosta Józef Matysiak.
Tak, został sporządzony, w najbliższym czasie będzie to przedmiotem, mam nadzieję, że połączonych komisji, jak to już jak pan przewodniczący Komisji Zdrowia, ale myślę, że będzie to przedmiotem zainteresowania radnych. Został sporządzony.
Dziękuję. Także jeszcze jakiś wniosek? Także nie widzę. Zamykam posiedzenie 12. Nadzwyczajnej sesji Powiatu Rawskiego.